No nie wiem, coś mogę powiedzieć. <clears throat> No nie wiem, co, co mogę nawinąć. <clears throat> pięć G Boys, Miki, T K, JaycoB, Podziemia. Yo. Let's go! Ha. Wszystko lata, lewituję ze zmęczenia. Freestyluję, ja już nic nie czuję, krzyż astrałupę, jestem dobrym M C. Kładę nacisk na wersy, ja. Moje osiedle, moje życie. Jak tam idzie, jak tam idzie, łapy w górę, nie ma że nie. Teraz cała sala, w górę ręce, w górę ręce, ej, ja. Kto jest prawdziwym M C? On czy ja? My czy wy? Nie każdy może wejść do gry. Nie każdy może mieć to co my. Nie każdy człowiek jest zły. Kto jest? Kto jest prawdziwym M C? On czy ja? My czy wy? Nie każdy może wejść do gry. Nie każdy może mieć to co my. Nie każdy człowiek jest zły.
Jeszcze chwila, na działkę zaraz bijem z bata. Kubek lodu i do tego drogi trunek wpada. I o to chodzi, moich kumpli wbija paka, bo to na wsi największa biba. Haha. Ze znajomymi, strych od bitu płonie cały. Nowa produkcja, chwila zaraz coś zapodamy. Kuba wbije w beat, Miki wszystko złączy w całość. To jest ten moment, dobre chłopaki. Ciao, ciao, ciao.
Kto jest prawdziwym M C? On czy ja? My czy wy? Nie każdy może wejść do gry. Nie każdy może mieć to co my. Nie każdy człowiek jest zły. Kto jest? Kto jest prawdziwym M C? On czy ja? My czy wy? Nie każdy może wejść do gry. Nie każdy może mieć to co my. Nie każdy człowiek jest zły.
Kilku młodych M Cs, no i bardzo słuszna sprawa. Tak jak Janek, rapowanie, wizja, lokalna kamień. Robię rap z ziomalami, robię trap z kolegami, a ty się przyglądasz, bo bardzo chciałbyś być tutaj z nami. Gram sam na ławeczce na gitarze, a ty patrzysz się i robisz tego beczkę. Ja tę beczkę otworzyłem i wylałem ją na papier, teraz sobie rap, a ty zjadasz wrap, dasz wrap, dasz wrap.
O kurwa! Kto jest prawdziwym M C? On czy ja? My czy wy? Nie każdy może wejść do gry. Nie każdy może mieć to co my. Nie każdy człowiek jest zły. Kto jest? Kto jest prawdziwym M C? On czy ja? My czy wy? Nie każdy może wejść do gry. Nie każdy może mieć to co my. Nie każdy człowiek jest zły.